Razem z panem posłem Pawłem Hreniakiem chcieliśmy przedstawić naszą ocenę dotyczącą obrony cywilnej, projektów ustaw. Ale pozwolicie państwo, że zacznę od tego, co mogliśmy dziś przeczytać w jednym z dzienników. Otóż na ostatnim posiedzeniu Sejmu poprzez aklamację została przyjęta uchwała, która stanowi wsparcie Sejmu Rzeczypospolitej dla żołnierzy i funkcjonariuszy Straży Granicznej strzegących polskiej granicy. Jeszcze raz to bardzo mocno podkreślam, że ta uchwała została przyjęta przez aklamację, a więc wszyscy posłowie opowiedzieli się za tą uchwałą. Tymczasem dziś w jednym z dzienników możemy przeczytać, że w prokuraturze Adama Bodnara stawiane są zarzuty, prowadzone są śledztwa wymierzone właśnie w obrońców polskich granic. To jest dowód hipokryzji rządzących, którzy z jednej strony mówią o wsparciu, o tym, że wspierają właśnie żołnierzy i strażników granicznych, ale to są tylko słowa, bo czyny idą w zupełnie odwrotnym kierunku. Większość z tych spraw podejmowanych w prokuraturze Adama Bodnara są to sprawy, które wychodzą z zawiadomień aktywistów i są to sprawy uderzające w morale żołnierzy i strażników granicznych, gdyż ci, którzy te sprawy podejmują, uważają, że to żołnierze i strażnicy graniczni naruszyli prawa migrantów, naruszyli prawa tych, którzy nielegalnie przekroczyli polską granicę. A więc wymierzone te sprawy są w obrońców polskich granic. To jest jeden wielki skandal. Nie ma zgody na takie postępowanie. Władza powinna stać murem za polskim mundurem. Tak było za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. My będziemy się domagać konsekwentnie tego, żeby zespoły, które zostały powołane w prokuraturze Adama Bodnara, zostały rozwiązane. W sytuacji, w której mamy do czynienia ze sprawami, nawet o których możemy snuć rozważania dotyczące okoliczności tych spraw, to władza polska powinna zawsze brać pod uwagę polskich żołnierzy i polskich strażników granicznych, czyli stawać po stronie obrońców granic, a nie po stronie agresorów. To tyle tytułem wstępu, natomiast przechodząc do Kwestii obrony cywilnej. Proszę Państwa, w kampanii wyborczej do samorządu terytorialnego rząd koalicji 13 grudnia bardzo mocno stawiał sprawę obrony cywilnej, uderzając w Prawo i Sprawiedliwość. My wówczas przedstawiliśmy projekt ustawy, która powstała jeszcze za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Złożyliśmy ten projekt do Sejmu, projekt dotyczący właśnie obrony cywilnej. W kwietniu tego roku już były minister spraw wewnętrznych i administracji zapowiadał, że w ciągu miesiąca projekt rządowy zostanie przedstawiony. W maju mówił o tym również w ten sam sposób Donald Tusk. Dziś mamy 2 sierpnia i rząd koalicji 13 grudnia wciąż jeszcze projektu ustawy o obronie cywilnej nie przyjął. Z tych projektów, do których mamy dostęp, wynika, że to wszystko, co powstało w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, można ocenić jako bubel prawny. Prawie 500 uwag zgłoszono do tego projektu. Zasadnicze uwagi dotyczą tego, że przyjęcie w tej wersji ustawy o obronie cywilnej osłabi obronność naszego kraju, bo będzie uderzeniem w polskie wojsko. Z dwóch zasadniczych powodów. Pierwszy powód polega na tym, że obrona cywilna ma być finansowana z budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej w części, ale nie bagatelnej części, 5 miliardów złotych rocznie. To oznacza uszczuplenie budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej, zapewne kosztem modernizacji polskiego wojska. Nie wolno do tego dopuścić. No i druga uwaga dotyczy Korpusu Obrony Cywilnej. Definicja tych, którzy mieliby służyć w Korpusie Obrony Cywilnej, jest na tyle szeroka, że może oznaczać osłabienie liczby żołnierzy polskiego wojska, czy też rezerw Wojska Polskiego, bo ci, którzy nie będą chcieli służyć na pierwszej linii, będą wybierali Korpus Obrony Cywilnej. To osłabi zdolności mobilizacyjne polskiego wojska. Jeszcze raz bardzo mocno to podkreślam, że Prawo i Sprawiedliwość przygotowało projekt ustawy o obronie cywilnej. Ten projekt złożyliśmy w kwietniu tego roku. Ten projekt Był w różnych komisjach sejmowych. W jednej z komisji otrzymał negatywną opinię, czyli większość rządząca negatywnie zaopiniowała ten projekt. Gdyby większość rządząca przychyliła się do przedłożenia Prawa i Sprawiedliwości, to już system obrony cywilnej byłby obowiązującym w Polsce prawem. A tak zamrożono gdzieś w czeluściach komisyjnych właśnie projekt Prawa i Sprawiedliwości, natomiast projektu rządu koalicji 13 grudnia wciąż nie ma. Co oznacza, że ci, którzy dziś Polską rządzą, nie traktują poważnie spraw, przed którymi stanęli, co oznacza ich brak kompetencji, co oznacza lekceważenie zagrożeń przez rząd Tuska. Na temat projektu Prawa i Sprawiedliwości więcej powie pan poseł Paweł Hreniak. Proszę bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, historia prac koalicji 13 grudnia nad projektem ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej to pokaz niekompetencji, ale też braku jakiejkolwiek sprawczości. I to nawet w wypadku ustawy, która została uznana przez Donalda Tuska, Władysława Kosiniaka-Kamysza czy Marcina Kierwińskiego niecały rok temu za ustawę priorytetową, za taką ustawę, która będzie w szybkim tempie procedowana przez obecną koalicję 13 grudnia. Minęły długie miesiące, nic tak naprawdę w tej sprawie się nie dzieje. Ustawa nie została przyjęta w konsensusie przez koalicjantów. Okazuje się, że nawet w tak ważnej sprawie jak bezpieczeństwo Polaków koalicjanci nie są zgodni co do jednego projektu ustawy. To jest niebezpieczne również dla bezpieczeństwa Polaków. W kwietniu mieliśmy zapowiedzi, o których mówił już pan przewodniczący Mariusz Błaszczak, ważnych osób, polityków Platformy Obywatelskiej. W maju pan premier Donald Tusk mówił o tym, że projekt jest gotowy, lada dzień będzie na posiedzeniu Rady Ministrów, a później znajdzie się na posiedzeniu Sejmu. Nic takiego się nie wydarzyło. Widać, że nie ma wspólnego projektu koalicji, nie ma zgody co do bezpieczeństwa Polaków, co jeszcze raz powtórzę, jest również niebezpieczne dla bezpieczeństwa Polaków i zastanawiające na przyszłość. Takim ostatecznym terminem, który był wskazywany przez polityków Platformy Obywatelskiej na przyjęcie projektu ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej, był lipiec. W lipcu, na przełomie czerwca i lipca ten projekt miał stanąć na posiedzeniu Rady Ministrów. To się nie wydarzyło. Później na początku lipca, później na drugim posiedzeniu lipcowym Sejmu mieliśmy wspólnie tutaj pracować już w parlamencie nad tym projektem. I z tego, co słyszeliśmy, nawet ten projekt w takim trybie roboczym został wpisany w plan pracy Rady Ministrów, ale w ostatniej chwili został wycofany. To nawet ministrowie rządu Donalda Tuska uznali ten projekt za bubel prawny, za tak zły projekt, który, żeby nie doszło do kompromitacji, musiał być w ostatniej chwili spod posiedzenia rządu wycofany. Tak jak zostało powiedziane, prawie 500 uwag i to takie uwagi o charakterze fundamentalnym ze strony Ministerstwa Obrony Narodowej, kwestie mobilizacji, kwestie związane z finansami. My jako Prawo i Sprawiedliwość chcemy pomóc. My jako Prawo i Sprawiedliwość dla nas niezwykle ważne jest to, żeby Polacy czuli się bezpieczni, dlatego złożyliśmy projekt do pana marszałka Szymona Hołowni. Na początku roku przez długie miesiące ten projekt był mrożony, później został skierowany do prac w Komisji Ustawodawczej, gdzie większością koalicji 13 grudnia uzyskał opinię negatywną, ale zgodnie z regulaminem pan marszałek, mimo tej opinii negatywnej, którą spodziewaliśmy się ze strony koalicji 13 grudnia, może ten projekt dalej przekazać do komisji merytorycznych, tak żeby parlament zajął się tym niezwykle ważnym projektem, tą niezwykle ważną regulacją prawną, która będzie decydowała o naszym bezpieczeństwie. Wydaje się, że dziś koalicja 13 grudnia nie jest w stanie przygotować wspólnego projektu dotyczącego obronności, ochrony ludności. Dlatego zacznijmy pracę nad naszym projektem. To jest dobry projekt, to jest dobry fundament do dalszych prac w parlamencie, tak żeby faktycznie Polacy mogli poczuć się bezpiecznie, a nam zależy na tym bezpieczeństwie.